Dobrze. No cóż.
Ja pierdolę, nie ma to jak kibolek, no.
Tył przestawcie, to on sam wyjedzie.
Taka jest prawda, wrzucili.
No cóż, trzeba czekać, aż się wypali oponu. O tak, o tak, no.
Da się, no.
To dziadek Krzysio musi wam mówić. To. Do góry zabłotniki, do góry, do góry, nie pchajcie po ziemi. O tak, o tak, na bujanego. O, z przyjemnie wyczuwalnym oporem, panowie. No i teraz do przodu, do góry, hop, hop, hop i jedzie do tyłu. Tak, pięknie. No, proszę. A teraz panowie proszę odwrócić się w moją stronę i powiedzieć chórem dziękuję ci guru. No koła ma koślawe, no to nie pojedzie, no to Boże, no. Telemark mu nie wyszedł. Ale był to najdłuższy skok, proszę państwa. Jest właściwie. Nie.
Jak szliśmy,
Nie, tam złapał chyba oponę i to go ściągnęło. Brawa na niego. Tutaj na prostej, brawa, żeby widział. Żeby widział, że kochacie go, tak. Kochamy wszystkie czarne golfy.